Ja jestem Krzysiek, a to jest dzisiejszy program z serii Stany. Dakota Północna jako stan powstała 2 listopada 1889 roku. Graniczy z Dakotą Północną od północy, Montaną i Wyoming od zachodu, Nebraską od południa, Iową i Minnesotą od wschodu. Jej powierzchnia wynosi 199 729 km² i zamieszkuje ją 886 667 obywateli. Określana jest tytułem stanu Rushmore. Jej mottem jest fraza „Pod rządami Boga ludzie rządzą”, a hymnem jest pieśń Witaj Południowa Dakoto. W 1743 roku rozpoczął się okres ekspedycji omawianego terenu przez Francuzów. Już 60 lat później USA nabyło ten teren w ramach zakupu Luizjany od Francji. W latach 1804-1806 miała miejsce na tych terenach ekspedycja Lewisa i Clarka. W 1817 roku zbudowana została pierwsza osada ludności europeidalnej Fort Pierre. W 1831 roku parowiec przybył do osady europeidalnej. 30 lat później powstało terytorium Dakoty. W 1868 roku powstał wielki rezerwat Siouxów. W 1874 roku odkryto na tych terenach złoża złota, dokładnie w Górach Czarnych. 2 lata później, 25 czerwca 1876 roku, doszło do bitwy pomiędzy plemieniem Dakotów a kawalerią USA. W 1877 roku miał miejsce podział Dakoty na północną i południową. 2 listopada 1889 roku Dakota Południowa wraz z siostrzyczką z północy stała się stanem USA.
Południowa Dakota składa się z 67 hrabstw. Stolicą jest miasto Pierre. Gubernatorem jest 51-letnia republikanka Kristi Lynn Noem. Największymi miastami w stanie są Sioux Falls, Rapid City, Aberdeen, Brookings i Watertown. Dominują biali nielatynosi, a pod względem religii, jak we wcześniejszych stanach, standardowo protestanci. Najważniejszymi gałęziami przemysłu stanowego są turystyka, rolnictwo i usługi. Ciekawostką jest fakt, że w górze Rushmore zostały wyrzeźbione głowy czterech prezydentów. Są to następująco od lewej: Jerzy Waszyngton, Thomas Jefferson, Theodore Roosevelt i Abraham Lincoln. Niestety jest to już koniec dzisiejszego programu. Dziękuję Wam za uwagę. Ja jestem Krzysiek, a to był program Stany. Na razie.